Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. I ja to mam taki raczej dobry charakter, taki pozytywny, tak podwiozę, pomogę, no taki, no chyba mam dobry charakter, nie mam złego charakteru. Nie żywię urazy, wystrzegam się nienawiści. Jak mi ktoś zajdzie za skórę, to bardzo często się za niego nawet modlę, mówię: Panie Boże, napraw jego ścieżki, no bo przecież taki jest, no bo po prostu nie wie, jak postępować dobrze. No pewnie jakby ktoś mnie bardzo skrzywdził, to pewnie bym był mściwy potwornie, ponieważ ja wybaczam, ale nigdy nie zapominam. Nigdy nie zapominam niczego, nigdy nie zapominam żadnej urazy. Jak ktoś coś powiedział, skrytykował tak toksycznie, to pamiętam to latami. Pamiętam, co nie znaczy, że żywię urazę. Po prostu ten fakt koduję, nie zapominam go po prostu. Ale wydaje mi się, że jestem takim dobrym człowiekiem, takim, znaczy dobrym, no wielu przypuszczam morderców seryjnych tak o sobie mówi, ale no nie przypuszczam, żebym miał jakieś takie jakieś impulsy, że coś tam, że czegoś. Tak jak tam Jabłonowski, który tam ktoś go skrytykował, to on mu raka mózgu życzył, takie absurdalne rzeczy, co spowodowało, że zerwałem z tym człowiekiem wszelki kontakt, bo stwierdziłem, że jest absurdalny. O, to śmieciarka. Zawsze mówię śmieciarzom, że podziwiam ich pracę, poważnie, tym panom z miasta, z Bysia, ponieważ mówię tak, jakbyście wy przez miesiąc strajkowali, to byśmy zginęli w syfie. A jakby polski Sejm poszedł na miesiąc na wakacje i zniknął po prostu z naszej powierzchni ziemi, to byśmy odżyli wreszcie. No, taka jest prawda. Ale powracam, więc no nie jestem jakiś taki impuls, taki o, tak, ale tak mnie wkurza, jak ktoś jest tępy, taki niedociekliwy, ludzka niedociekliwość, jak ktoś jest taki, że no nie docieka, to po prostu to powoduje we mnie taką agresję, po prostu, że ja muszę się hamować, żeby czegoś nie powiedzieć, niestosownego czasami. Po prostu ludzka niedociekliwość, taka no po prostu budzi, po prostu we mnie oczy mi zachodzą czerwoną mgłą, jak widzę taką sytuację. I teraz były teraz marsze. Poprawcie mnie, bo może ja nie mam w ogóle racji. Były teraz marsze. Były ten marsz tam pana Trzaskowskiego, tak? To jest prezydent Warszawy i tego drugiego. Nieważne. To jest tak, nie jest istotne. Ale no ten nie jest taki drugi, ten od tego mieszkania. I chodzi o to, że Trzaskowski dostał zezwolenie tam oczywiście od miasta na latanie dronem, a ta druga opcja oczywiście zawsze nieporadna, zawsze jeździ gorszymi samochodami, zawsze po prostu wszystko jest tam spierdzielone, zawsze nie na czas, zawsze nie, wszystko jest niezborne, nie dostała zezwolenia na lot dronem, bo nie mogli tego przewidzieć, że nie dostaną w centrum Warszawy, w samym środku na lot dronem, kiedy to można wyłączyć, kiedy się wyłącza całe pochody, się delegalizuje, to nalot dronem. Ja bym taki komendant policji czy ktoś, to co on będzie ryzykował zatrudnieniem? Powie, nie wolno. Dlaczego? No bo tam jest bardzo ważne miejsce w Warszawie i nie wolno. A tam wolno? Tam wolno, no bo tam takiego miejsca nie ma. No zrozumcie, no. Kraj bezprawia.
Ale to nie o to chodzi. Ich zbójeckie, cholerne prawo nie dać zezwolenia na ten dron. Ale naprawdę wytłumaczenie się, że nie dali zezwolenia na dron, to jest tłumaczeniem debili po prostu, jakichś niedorozwiniętych półmózgów. Przecież w jednej sekundzie pomyślałem, ale po co dron? Jeżeli chcecie zobaczyć to wszystko, co się dzieje z góry, bierzecie pierwszy z brzegu mały balon, niekoniecznie duży meteorologiczny, taki mały balon, balonik, balon meteorologiczny, napełnia go się, przecież trzeba się wcześniej przygotować na takie rzeczy, że możecie nie dostać się zezwolenia na lot dronem w centrum Warszawy, możecie go nie zgłosić, może ktoś wam zakłócić ten lot dronem wreszcie. Ktoś weźmie antenę kierunkową, weźmie sygnał z mikrofalówki i po prostu skieruje, po prostu zwyczajnie wmontuje w wiadro, takie wiadro, metalowe wiadro i skieruje sygnał z mikrofalówki i ten dron wam i leży za budynkiem. Łatwo jest to zakłócić, to jest subtelne urządzenie. I pomyślałem sobie tak, no przecież można wziąć, jeżeli chce się takie rzeczy w sposób bezkarny, bez żadnych licencji, bez zezwoleń monitorować, to bierze się taki biały, zwykły balonik meteorologiczny, który kosztuje nic. Do niego się drukuje, no to jest ile? Godzina. Ja znam sam w tej chwili 5 osób, których drukarki są podłączone online i mógłbym powiedzieć, słuchaj, tam Jacenty, wydrukuj mi coś tam. To by mi wrzucił na drukarkę, nawet jakby w domu nie był, czy w klubie, coś i to by się już drukowało, a ja bym po prostu przyjechał za 3 godziny, czy za 2 i to byłoby wydrukowane. Takie jarzmo do telefonu na zatrzask, które by nie dotykało ekranu, a miało tutaj takie po prostu na sznurki 4 dziurki, takie o coś. Taka stabilizacja. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Bierzemy jakiś stary telefon, taki jaki wala się u nas w domu dużo, zatrzaskujemy w to jarzmo, naładowany oczywiście z kartą jakąś SIM typu prepaid. I co robimy? Włączamy transmisję wideo, podłączamy do tego balonika i na takiej super cienkiej nitce, żyłce, takiej jak się używa do wędkarstwa muchowego na przykład, albo do jak się łowi żywiec na szczupaki, to najpierw trzeba nałowić żywca. No to w tym momencie, nie wiem, czy to nie jest zabronione teraz. Wszystko jest zabronione, ja pierdzielę. Życie będzie niedługo zabronione. No i tak, to jest cienko żyłka. Puszczamy to w górę, bez żadnych zezwoleń, bez niczego. Balon się unosi, unosi telefon. My mamy online transmisję i sprostujcie mnie, bo może ja się mylę, bo może to jest statek powietrzny, ale nikt nam nie może niczego zabronić. Po prostu no balonik nam się zerwał. To, że on wynosi telefon i cały czas filmuje, i nawet jak będzie się delikatnie ruszał z wiatrem, to przy takiej wysokości i włączonej stabilizacji obrazu to nie ma żadnego znaczenia. Tak? Żadnego. No znaczy pewne mano byłoby lepiej, gdyby to miało jakieś, ale możemy włączyć stabilizację, on by się unosił, prawda? Do góry, do góry, do góry. Możemy go asekurować żyłką.
Nikt nie stwierdzi ze Straży Miejskiej, kto tę żyłkę trzyma, bo ona z perspektywy już 3 metrów jest niewidoczna, a co dopiero z 20 w tłumie, a nawet jakby już do nas podeszli, to puszczamy żyłeczkę i mówimy, balonik mi uciekł. Balonik. I tyle. Tak jak dziecko wypuści balonik, przecież nie można go za to karać. No po prostu naprawdę wydaje mi się, że życie jest sztuką pewnej improwizacji, poszukiwania pewnego buntu, a nie takiego, że nie dostali zezwolenia na dron, bo wiadomo, że nie dostaną, bo sam bym im tego zezwolenia nie dał. Nie rozumiem tej jeszcze sytuacji, że ludzie nie stawiają się w drugiej stronie. Na przykład nie robią sobie scenek, tak jak trenerzy robią scenki, bo w tych scenkach wychodzą najróżniejsze rzeczy. Ja bym powiedział, panie z radia tam wnet, czy tam z jakiegoś innego, chce pan zezwolenie, tak? To chodź, zrobimy scenkę. To ja będę urzędnikiem, a ty przyjdź do mnie po zezwolenie, czy wyślij maila. No wysłałem. Aha, dostałem, dziękuję. N I E, nie. Enter. Dlaczego? Ze względu na zagrożenie, prace budowlane i łączność satelitarną. Enter. Albo ze względu na tam jakieś obliczenia militarne. Pęc. Do widzenia. Nie. Ale nikt nie może wam zabronić wypuścić balonu ze starą komórką, z jakimś prepaidem kupionym godzinę temu, który po prostu będzie sobie transmitował cały czas obraz i możemy go sobie ściągnąć, ale jeżeli będzie jakaś aferalna sytuacja, po prostu wypuścić i on po prostu będzie powoli się unosił, unosił, unosił. Kiedyś go tam znajdziemy albo nie znajdziemy. Nie wiem. Wydaje mi się, że już podsumowując ten krótki materiał 7-minutowy czy tam 8, sztuka improwizacji, właśnie takiego poszukiwania rozwiązań jest solą, taką radością życia, a nie powiedzenie, nie dostaliśmy na drona zezwolenia. No kurde, balans, kto się spodziewał? Ale dlaczego dronem? No nie można tego zrobić było inaczej? Na przykład prostym balonem za 12 zł meteorologicznym? Te rzeczy teraz są tak dostępne wszędzie, można to przewidzieć, można zrobić, można cokolwiek. Ale no, nie każdy taki ma do tego głowę i ja to rozumiem. I całym sobą próbuję to jakoś zaakceptować, że jeden jest bardziej humanistyczny, jeden techniczny, ale takie dociekanie, kurde, przecież samo dociekanie techniczne różnych rzeczy, różnych rozwiązań samo w sobie sprawia przyjemność. To jest po prostu przyjemne samo w sobie. To jest po prostu takie jak poszukiwanie, jak poznawanie nowych ludzi. O, mnie to strasznie drażni, jak ktoś jest taki nieposzukujący. Chociaż rozumiem to, że ktoś jest autystyczny, że ktoś jest taki zahukany, że ktoś ma niższą samoocenę. Próbuję to zrozumieć, próbuję to zrozumieć, próbuję to zrozumieć, aczkolwiek ciągle jest to dla mnie nieakceptowalne i denerwujące, bo tacy ludzie mogą być prywatnie, ale jeżeli ktoś odpowiedzialny jest za obserwowanie zajścia z góry i robi to zawodowo, to nie ma prawa być słabym głupcem, tylko ma być profesjonalistą i przygotować 3 alternatywy na ten temat. Na przykład model kierowany samolotu taki ze steropianu kupiony za 230 zł z przyklejonym na podwójną taśmę smartfonem, który będzie po prostu latał. Nie wiem, poprawcie mnie, czy na taki model chiński ze składnicy harcerskiej, umownie, bo nie ma składnic harcerskich, trzeba też mieć zezwolenie? Nie. Prawdopodobnie nie, to jest zabawka dziecięca, to nie jest dron. A już można takim samolocikiem plastikowym wlecieć 10 minut, zrobić 2 kółka i wylądować. No nie wiem, ja bym w tym bagażniku miał taki model, wypróbowane metody, balon, butelkę tą z helem, czy takie jarzma, czy gotowe rozwiązania alternatywne. No, życie jest sztuką improwizacji, tak mi się wydaje. Życzę Państwu takiej pozytywnej, dobrej improwizacji w swoim życiu, bo improwizacja to jest w ogóle fajna rzecz, kiedy jest jeszcze oparta o struktury i procedury. Bo jeżeli improwizacja staje się naszym modus operandi, to przesrane. Ale jeżeli improwizacja jest takim elementem nakręcającym nas do poszukiwań, to genialne. Życzę Państwu dobrej, pozytywnej energii, pięknej. Wszystkiego dobrego. Szanujmy czas, który nam pozostał. Wszystkiego dobrego.